Chodzisz codziennie w butach na obcasie? Zobacz, co dzieje się z Twoimi stopami. Palce są ściśnięte, zmienia się podparcie ciała, mięśnie stopy i łydki pracują zupełnie inaczej. Na co to wpływa? Często pojawia się napięcie w łydce, skraca się ścięgno Achillesa, a zmieniony układ stopy przenosi napięcia aż do kolan, bioder i kręgosłupa. Tak, Twoje plecy też na tym cierpią, a stopy to fundament Twojego ciała. Daj swoim stopom trochę wolności. Roluj je, chodź boso, rozciągaj palce. Jeśli chodzisz na obcasach, równoważ to ruchem i ćwiczeniami. Weź kij od miotły, ustaw go prostopadle do swojej stopy, odłóż śródstopie na kiju. Dociśnij, zatrzymaj i swobodnie oddychaj. I tak przez 2 minuty. A następnie przesuń stopę 2 cm do przodu i znowu dociśnij stopę, rozluźnij palce i znowu utrzymaj 2 minuty. Po dwóch kolejnych minutach znowu przesuń stopę 2 cm. A następnie stań przy ścianie i wykonaj 10 wspięć na palce. A jeśli chcesz zadbać o stopy, kolana, biodra i kręgosłup w jednym, to kliknij obserwuj, a dostaniesz ode mnie konkretne wsparcie. Wszystkiego aktywnego!